Pracuję w School of Deco jako wykładowca treningu mentalnego, ale przede wszystkim od emocji i od tego wszystkiego, co czujemy, a ponieważ jest to branża miłosna, to tych emocji jest tam zawsze dużo i nad tym właśnie pracujemy. I jestem zachwycona. To jest takie moje miejsce, w którym ja sama, bo ja, ja kocham School of Deco, ja, ja tutaj rozwijam swoje skrzydła, tu się czuję niezwykle potrzebna, ale równolegle do tego niezwykle doceniona. Nie chodzi tylko o moje kompetencje, ale także ogromną, ogromna wrażliwość Gabi na nasze wartości. Moją ogromną wartością jest wolność i to, co tutaj się dzieje. To jest właśnie takie holistyczne patrzenie na człowieka, na pracownika, na to, jakie ma potrzeby i z wielką, wielką przyjemnością robię to, co robię, bo też spotykam te niezwykłych ludzi, to nie tylko uczestników, ale wykładowców. Ja sama się w School of Deco uczę pracując, ale spotykam się też z osobami, które przyjeżdżają do nas z całej Polski i dzięki temu mogę mieć różne punkty widzenia na to, jak wedding w ogóle wygląda, jak wedding powinien wyglądać. Rozwijam się, a jednocześnie mam okazję uczyć. I jestem przekonana, że takich szkół właśnie jak Gabi w Polsce w chwili obecnej brakuje, gdzie człowiek jest najważniejszy, ale także wysokie kompetencje, gdzie nie tylko opieramy się na umiejętnościach miękkich, ale przede wszystkim na tym, żeby w tym zawodzie grać, pracować niezwykłymi umiejętnościami popartymi ciężką pracą. Także bardzo to doceniam, czuję się tutaj cudownie. Wracamy jesienią i jest to miejsce, w którym myślę, że mam swoje miejsce na długo, dlatego że czuję się po prostu potrzebna. Tego, co robimy, potrzebują ludzie, nie tylko kobiety, z którymi pracujemy, ale wszyscy. Dlatego dajemy całe serducho, ja dałam z siebie całe serducho. Po trzech dniach nie czuję kompletnie zmęczenia, mam wielką ekscytację i myślę, że każdy, kto dzisiaj tutaj stąd wyjechał, ma to samo, że jutro będziemy za sobą tęsknić i będziemy się pogłębiać, to znaczy swoją wiedzę i wrócimy z jesiennym programem mocniej, jeszcze mocniejszym, jeszcze głębszym, na jeszcze szerszym polu. Do zobaczenia.